I tutaj mamy supertunię wiestę z przodu mojego domu. Tak ona się prezentuje. Jedna z lepszych kwiatów, która możecie mieć w koszu zwisającym z przodu domu. Pamiętajcie, że to jest jednosezonowa roślina. Musicie ją kupować co roku, ale starcza Wam na cały sezon, bo kwitnie bardzo długo. I ona tutaj zawsze polecam trzy wsadzić sadzonki i nasz koszyczek wygląda tak. Taki sam jak ten, trzy sadzonki do takiego koszyczka i mamy taki efekt wtedy. Że kwiaty są lepkie z natury, to jest całkowicie naturalne i normalne. I ostatnia rzecz, którą chciałam wspomnieć o niej, to podlewanie jest bardzo ważne tylko u nasady kwiata. Nie po kwiatach, nie lejemy po kwiatach z wierzchu. Okej, ozdobne e, trawy. Ta trawa tutaj e, nazywa się Morning Dew. Bardzo piękna trawa. W ogóle to jest moja pierwsza trawa, którą mam w ogródku. E, ozdobna <laughs> oczywiście, oprócz normalnej trawy. E, to jest trawa ozdobna, pięknie ona wygląda e, w słońcu i pięknie ona wygląda na tle, jak wieje też. Tak jak widzicie, tutaj mam taki piękny, pięknie się tutaj porusza w, w słońcu i na lekkim wietrze. Powiem Wam, że ładnie się komponuje z innymi kwiatami, z hortensjami, z różami. Także możecie skomponować ze wszystkim, co macie w ogródku, bo nadaje się po prostu do takiej kompozycji, bo jest leciutka i delikatna. To nie jest trawa, która zabiera Wam całą przestrzeń. To jest trawa, która pięknie się prezentuje i jest leciutka i dodaje Wam takiego delikatnego uroku w ogródku. Także naprawdę polecam. To jest delikatna trawa do ogródka, w szczególności jeżeli macie ten ogródek mniejszy, większy, nie, niezależnie, ja po prostu nie chciałam, żeby za dużo mi miejsca zajmowała, ale żeby pięknie dodała takiego uroku. Jak ją kupiłam? Powiem wam, że była malutka, to była ta część od spodu aby u nasady i w tym samym roku, w ciągu bardzo krótkim okresie, tak się właśnie rozrosła. Także jeżeli chcecie coś, co szybko się rozrośnie, tak jak tutaj ta trawa, to będzie coś dla Was. Okej, moim ulubionym krzewem kwiatem w moim ogródku to będzie musiała być królowa Szwecji, czyli to jest róża oczywiście. Ja uwielbiam róże. Jedyne, co musicie <laughs> zdawać sobie sprawę, jeżeli macie róże w ogródku, to to, że no, lubi ich coś tam coś wżerać ciągle, mszyce różne i to jest jeden problem. Następnym problemem to jest to, że często, gęsto róże mają bardzo dosyć gęste, ciężkie kwiaty i te kwiaty opadają. Pod wpływem tego ciężaru łodygi się uginają, kwiaty opadają. Ta róża, bardzo jestem z niej zadowolona. Jest moją najpiękniejszą różą, którą mam w tej chwili w ogródku.
Tak jak mówię, ona się nazywa Królowa Szwecji, czyli Queen of Sweden. Jest bardzo delikatna, że tak powiem, i kwiaty idą w górę zamiast w dół. Jest przepiękna, delikatna i zapach ma taki bardzo delikatny, bardzo delikatny, przepiękny, ciężko mi opisać, ale jest bardzo delikatny, przepiękny zapach róży. Także zdecydowanie to jest moja najlepsza róża. Jak widzicie, ona ma dopiero chyba drugi rok, dopiero w trzecim roku będzie naj, najpiękniej wyglądała. Także muszę troszeczkę poczekać. Ale już w tej chwili, jak widzicie, ona jest naprawdę piękna. Przypomina mi trochę łabędzie, także jest taka delikatniutka i bardzo ładnie można z niej zrobić rabatkę, czyli na przykład jeżeli macie miejsce, to można wsadzić kilka właśnie kilka krzewów tej róży obok siebie, najlepiej trzy pięć, i będzie przepięknie wyglądała sama ta róża bez żadnych dodatków. Ona ma dużo kiści i przepięknie rosną, tak jak tutaj widzicie. Także to jest róża, którą naprawdę polecam każdemu, żeby mieć w ogródku. Tak pięknie wygląda i komponuje się. Jest ona dosyć wysoka też, także dobrze się nadaje na rabaty różane i inne rabaty albo tył płotu. Bardzo piękna róża. I to jest moja ulubiona w tej chwili. Numer jeden. Jeżeli miałabym jakąkolwiek Wam e, roślinę czy kwiata polecić do ogródka, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym polecam Wam właśnie Queen of Sweden, czyli Królowę Szwecji. Przepiękna róża. Do każdego ogródka. Ja mam tutaj kompozycję z hortensjami i trawami ozdobnymi w tej chwili. Bez. Bardzo polecam bez w ogródku. W szczególności tutaj mam bez wsadzony dopiero co i ten bez jest, nie ma nawet roku, także on jest powolutku, rośnie w górę, ale im szybciej wsadzić sobie bez w waszym ogródku, tym lepiej dla was, bo będziecie się więcej cieszyć nim. Oczywiście kwiaty bez ma tylko wiosną. Te kwiaty są przepiękne, białe kwiaty, ale zapach jest niesamowity. Dlatego bez jest zdecydowanie krzewem, który musicie mieć w swoim ogródku. Oczywiście nie ma tutaj bardzo ciężkiej uprawy czy po prostu opiekowania się tą rośliną. Jeżeli macie mały ogródek, on zdaje sprawę, bo one nie są potężne drzewa, jakieś klonowe, to jest po prostu bez i w ogródkach angielskich czy polskich on przepięknie wygląda, bo jest średniej wielkości. I ma przepiękne liście. Co jest dobre, to będą takie drzewka średniej wielkości z pięknymi zielonymi liśćmi. Dodawam takiej zieleni i Będzie przepięknie wyglądał na wiosnę, ale nie tylko wiosną. Także jeżeli macie mały ogródek, tak jak ja, to on po prostu zdaje sprawę w każdym ogródku. W Polsce zazwyczaj sadzą teraz bez biały koło fioletowego, jeden koło drugiego i pięknie to wygląda. Będziecie mieli wtedy dwa. Ja mam tutaj biały wsadzony, francuska wersja biała i on przepięknie wygląda, bo jak przyszedł, to właśnie wyglądał, widziałam, jak wyglądał kwiat. Kwiaty są piękne, delikatne i na szczęście mi się tutaj ładnie przyjął. Słyszałam dużo na temat bzu, że się nie przyjmują, także troszeczkę się bałam, ale na szczęście mi się przyjął ładnie i zdecydowanie idzie w górę i mam więcej listków, także daję sobie radę. Także bardzo polecam bez w waszym ogrodzie, bo zapach jest niesamowity, przypomina mi Polskę, a mieszkam w Anglii. Zdecydowanie warto. Warto mieć bez w waszym ogródku. Czy to będzie biały, czy fioletowy. Ja mam tutaj dwie odmiany, ja mam tutaj biały i mam też dwie <laughs> wersje fioletowe, bo zaszalałam. Także zdecydowanie bez musicie mieć. Hortensję Limelight. Hortensję Limelight szczególnie polecam, jeżeli planujecie robić rabatkę albo planujecie mieć tylko jedną, jedyną hortensję w waszym ogródku. Dlaczego Limelight? Limelight jest najbardziej wytrzymałą, najbardziej sztywną krzewem z, z, z najbardziej sztywną łodygą. E, mamy tutaj, jak widzicie, dużo kwiatostanów się zawiązuje tutaj. E, I pokażę Wam jeden, który już jest. Tak ona wygląda. E, ten kolor Limelight i nazwa pochodzi właśnie od koloru tej hortensji. Lime to jest limonka przy tłumaczeniu z angielskiego. Także ona ma taki limonkowy kolor i stąd jest właśnie nazwa. Jeżeli chodzi o opiekę nad hortensją, to ona wymaga bardzo dużo wody. To jest jedyne i dużo słońca. Niektóre hortensje musicie uważać, bo palą się w słońcu, szczególnie białe odmiany, ale to są tylko i wyłącznie hortensje ogrodowe. Tutaj mamy hortensję, która nie jest hortensją ogrodową i ona pięknie, pięknie będzie się rozrastała. Ona ma najpiękniejsze, najpiękniejsze kwiaty tutaj i tak jak mówię, czy w słońcu, czy na wietrze, przez to, że ma bardzo sztywne, najsztywniejsze łodygi, ta hortensja jest polecana, czy to jest na rabatę z hortensji samych, czy po prostu na kompozycję z innymi krzewami. Ona rośnie dosyć wysoko, także musicie Liczycie z tym, że może jeden i pół do dwóch metrów, ale jest przepiękna i jak już te kwiaty zakwitną, ona będzie naprawdę pięknie wyglądała w waszym ogródku. Czego ja osobiście nie polecam, to może robić rabaty z samych hortensji, bo jeżeli przyjdzie powiedzmy wiosna, zima, jesień i zima, to te kwiaty będą, ma, mają taki brązowy kolor, całkowicie brązowy kolor uschnięty i jeżeli macie rabatę z hortensji, to cały rząd będzie tak właśnie wyglądał. Taki uschnięta, jak uschni-, uschnięte kwiatostany brązowe. Ale ona kwitnie dosyć dużo, więc jeżeli planujecie rabatę nawet może z tych hortensji, to może Wam to nie będzie przeszkadzać. Także hortensja, jeżeli stawiacie na jedną hortensję w Waszym ogródku, to zdecydowanie polecam Limelight, najbardziej wytrzymała przez te właśnie łodygi i najbardziej wygląda, prezentuje się pięknie z innymi roślinami albo sama na rabacie. Werbana patagońska. To jest jeden z takich krzewów, które rozrasta się jak chwast. E, Powiedziałabym, że zaliczyłabym ich do tych polnych kwiatów, które naprawdę się rozrastają i pięknie wyglądają jak tło, będą pięknie wyglądały w waszym ogródku jako tło, ale jedyna rzecz, o której musicie wiedzieć, to one się bardzo rozrastają, że mogą tak się rozrastać w przyszłości, że po prostu będziecie musieli ją wyrywać garściami. Taki jeden problem. Ona pięknie wygląda, ta werbana, na tle hortensji przykładowo. I taki rządek gęsty bym poleciła sobie zasadzić. Wtedy macie lepszy efekt niż taki pojedyncze. Czyli bardziej bym polecała ją sadzić w takim skupisku. Tak jak tutaj. Takie tło piękne tworzy. Także to jest werbena patagońska. Ta werbena jest zakupiona w Anglii. Ma takie piękne fioletowe małe kwiatuszki. Także też polecam, jeżeli chcecie coś, żeby stworzyć po prostu tło w waszym ogródku, albo tło, ona wysoko dosyć rośnie, albo tło, jeżeli macie płot na przykład. Piękna, pięknie będzie ona prezentowała się.
Ok, następną moją różą to jest róża biała w donicy. Mam różę w donicy tylko jedną. To jest trzeci rok tej róży. Jest tutaj jedna sadzonka róży i właśnie ostatnio dodałam drugą różę tutaj, bo mam miejsce. Z polecenia ogrodników mówią, że można w takiej donicy dużej zasadzić trzy sadzonki, żeby był naprawdę efekt taki pełen. Tak właśnie polecały, więc to jest jedna sadzonka, a tu jest druga sadzonka obok. Róża różowa, z którą nie miałam co zrobić i po prostu musiałam ją wsadzić i tymczasowo wsadziłam ją tutaj, czyli ma sąsiadkę ta biała róża. I pokażę Wam, w tej chwili ma pąki. Ta biała róża fantastycznie sobie radzi i to jest trzeci rok róży. Jeżeli róża jest w trzecim roku życia, to ona ma najpiękniejsze wtedy kwiaty i oczywiście od trzech lat i dalej, bo właśnie osiąga taki dojrzały, dojrzały wiek, kiedy daje takie przepiękne kwiaty. Tutaj, jak widzicie, ma kiść na kiściu. Po trzy, cztery. I tutaj mam tą dosadzoną też różę, także pokażę Wam, ta ma nawet więcej. Jak widzicie, tutaj jest naprawdę masę i chlepa, oplepa, a tak samo opiekuje się tą różą jak innymi. Raz na rok nawożę i po prostu sobie siedzi w dobrej, zdrowej ziemi w wazonie. Ale ten wazon jest to bardzo, bardzo ważne, on musi być naprawdę duży i ziemia musi być y, odpowiednia. Mam tutaj białą różę tutaj, jak widzicie. I to jest biała róża, a tutaj mam dosadzoną tą różę, która mi po prostu zbywała, że tak powiem. Ta róża będzie miała kwiaty różowe. Zobaczycie zresztą, jak się otworzy. One wyglądają bardzo czerwone w tej chwili. Czyli jak ona wychodzi dopiero, to ona wygląda tak, a ta wygląda tak. A to jest biała róża. Pokażę Wam, jak wygląda, jak już zakwitną te róże, żebyście sobie mogli zobaczyć.